Witamy Was, kochani, w naszym kolejnym odcinku. Tu Meri.
I Mario. Na dzisiejszy draping chcieliśmy sobie osłodzić troszeczkę porażki z poprzednich odcinków i wzięliśmy sobie troszeczkę tańsze zdrapki, czyli za 5 i 2 zł. Łącznie draping jest za 34. I mamy super wabanki, moje 7-7, ekstra pensję i krzyżówkę jeszcze w tej starej edycji 499, która 9 września miała ostatni dzień sprzedaży. Udało się nam jeszcze ją znaleźć. <laughs> Zobaczymy na pożegnanie, co uda się jeszcze z niej odzyskać.
Żegnamy zdrapkę XL starej edycji.
Tak, dokładnie. Przy okazji, ponieważ tym razem mamy identyczne zestawy tych zdrapek, to zrobimy sobie mały pojedynek.
Tak.
Czy wygram ja, czy małżonka.
Ja, bo ja tu przyniosłam dzisiaj słonika na szczęście. I on mi przyniesie szczęście. Tak.
No zobaczymy. Nie jest to co prawda słonik lotto,
Ty nie.
ale może się uda.
Słonik, tu pilnuj mnie. O, tutaj będziesz tak ładnie siedział i pilnował, żeby wygrała. Tu ja, w tą stronę. O, trąbę do góry ma.
Dobra.
Dobra.
To co, zaczynamy?
Zaczynamy, kochani, zaczynamy.
Możesz.
Co z tego wyjdzie, zobaczymy za chwilę. Słoń, pilnuj.
Dobra. Tak, ustaw słonia tak, żeby o.
Moją stronę, moją trąba, dobra.
Tutaj nam. O, dobrze.
Dobrze, to ja zaczynam pierwsza zdrapka Super Bank. Oczywiście. Dobra. I co, słoniku? Tu, chodź tutaj. Dobra.
I mamy
Zobaczymy, jaką będziemy szukali liczbę. Co mi tutaj się odkrywa?
30?
Dobra, 30.
30. I szukamy.
No, zobacz. 30. 13. 15. 27. Słoń do góry, wyżej trąba. 25. 20. Ja muszę wygrać z Mario. 24.
Ogólnie musimy jakoś chociaż coś wygrać.
14. 22. 19. 29. Już go przesuwam. 17.
No słoń już ucieka powoli.
28. 12. 20, co wszystkie 20? 21 i 11. No słoń. Kurczę, dostaniesz po tej trąbie zaraz. Gdzie tu mogą mieć te podskosie, tak?
Tak po skosie.
Ojej, no ale widać, że nie ma. To, no, dobra.
VS.
VS, dobra.
Zobaczymy, czy mi słoń przyniesie szczęście.
Nie, on tylko mi, tobie to ogonek tutaj. O, to jest mój, weź sobie coś innego.
Aha, no dobra. Dobra, to ja próbuję.
Jakąś małpkę.
16 i szukamy. 28, 25, 24, 12, 14, 17. I kolejna gra. 11, 23, 19 i 21.
No to.
No niestety tu na razie nic nie ma.
Już to nie jest super wabank.
27, 13, 22, 15, no blisko.
Jakby był super, to by dał coś. I?
I 18. No niestety mój wabank też nie.
Uff.
No nie wiem, czy to takie uf.
Dobra, no. No, ty wiesz, że ty ten, ja chcę wygrać, także jak nie masz, no to dobrze.
Aha.
Teraz ja. Moje 7-7. <laughs> I wygrywające liczby to 23, aha, słoń, patrz. 23, 6. Też chcę, żebyś wygrał, naprawdę. 26 i 28. Jedziemy. 14, 3, no kurczę, słoniku. 24, 32, 27, oj, 2.
Pomiędzy. Co się dzieje?
Coś ty zakupił dzisiaj? 35. Nie mam 30, 30, o tam była 30, nie? 34 i 8. Hurra, przegrana.
Jeszcze niekoniecznie.
A bonus.
Jeszcze nie zapominaj o gwiazdka.
A co to musi być? Gwiazdka.
No, niestety garnek.
<laughs> Niam, niam, będzie coś na obiad.
Niestety garnek.
Aj, tutaj te kontrolne to jest, kurczę.
Tu pod nimi mogą być.
Muszę gdzieś tą bibułę kupić, jakąś bibułę, nie tylko ten.
Zobacz tutaj.
Do...
Albo na dole?
Tak, ja tutaj już cyfr, te... No nie ma, no.
Dobra. No nie ma.
Nie ma.
Trudno.
Przegrane. Kurczę, słod. Będziesz miał karę.
Dobra. To zobaczymy to, co u mnie się trafi.
Jak nie wygram.
Ja sobie tym razem zacznę od bonusu, żeby mieć to za sobą i nie zapomnieć.
No dobra.
No jest słoneczko. No na dworzu też. Spróbujemy. Wygrywające liczby tym razem to 12, 34, 13 i 18. I szukamy.
4, 8, no, jedynki brakuje. 16, no i coś tutaj nie są za fajne. 17, obok.
No, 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 no.
No kolejny obok.
Ojej, no będzie chyba, co?
No w końcu by mogło. Ciągle nic.
No bo sama w twoją stronę trąbę.
31, 27, 11, no kolejny obok i kolejny obok.
Kurczę.
Oj, coś tutaj to lotto.
Słoniku, bo odprowadzę cię do zoo.
Passa nie chce się odwrócić.
Dobra, kolejny, kurczę, będzie się działo i ciągle zdrapek będzie mało, no kurczę. Dobra, wygrywające liczby. 24, 27, te są, lepiej się drapią, 21
Bardzo fajną warstwę ścieralną mają.
i 29. Szukamy. 7, 19, 8, 25, oboczek, ekstra pensja.
No jakby druga była, to by nie było tak źle.
No, no, no. Już ją mamy. 23, 34. <laughs> Nic nie będziemy mieli dzisiaj też.
No żeby chociaż piąta.
14 <laughs> i 22. No kurczę, no. Tutaj są kontrolne, bo już nie wiem, gdzie te kontrolne szukać.
Nie na dole chyba. Chyba na dole.
Ale na dole tu są te wygrane.
Chyba na dole powinny być. Nie, nie, trochę wyżej.
A nie, jest coś E i co? I B, S.
I trochę S.
Dobra. Uuu.
O, to czas na moją przedostatnią zdrapkę. No i zobaczymy, co...
Nie jest dobrze.
Czy mnie ekstra pensja czymś obdarzy. No chociaż zwrocik, żeby był, bo to tak... Ten odcinek się by słabo kończył.
No, jak ciekawie.
I mamy 0,6, 0,3, 19 i 14.
Tak. Dobra.
I szukam.
Trzymam.
I szukam. 22,
A ty mnie trzymałeś kciuków.
17,
A ja tu tak się męczę, trzymam i nic.
21, 28, 11.
A myślałam, że 14.
W pierwszym rzędzie nic nie ma. 33. Nie, no to już jest lekka przesada. Jest 3, chociaż coś.
Jest?
Tak, 3, chociaż jedno.
Jest! No! No to 5 złotych.
O, drugie 3.
Uuu, dycha.
I 23.
Kurczę, ty wygrywasz.
No i mamy...
Jej, no bo słoń na ciebie patrzał.
To chyba dobrze.
No, on miał na mnie.
I mamy E, E, E. Chociaż jedna zdrapka okazała się szczęśliwa.
Czyli dyska.
Ale na koniec mamy jeszcze pożegnanie z krzyżówką.
Proszę ten brud tutaj stąd.
Dobrze, dobrze, już go zaraz tutaj.
Nie do mnie.
No dobra, już go zabieram.
Jeszcze tu.
Tak, słoń zaraz będzie miał więcej tego brokatu.
<laughs> Nie do mnie.
Teraz słoń dostanie porcję brokatu.
Dobra, pożegnalna krzyżówka. Troszeczkę już napoczęta, bo wiadomo, długo trwają krzyżówki całe, żeby drapać na wizji.
Napoczęta.
Także drapiemy kolejną literkę. Na pewno U.
Co my tam mamy?
U, U.
Tutaj widzę.
Ale weź nie przy ten. Nie przeżywaj mi tu. U. Jakbym coś zapomniała, to możesz powiedzieć, tak? Bo ja
No dobrze, dobrze. To się na razie nie odzywam.
tak się patrzę, że się stresuję. <clears throat> To jest pierwszy wyraz. Wow. Pierwszy, pewnie i ostatni. Tu jeszcze mamy U. Tu nie mamy. Tu nie mamy psychologa, detal. Trata, tata, nie.
Nie.
E. E, E. Jedno tu mamy.
No kilka jest.
Jutrzenka ma.
No.
Zbigniew. Epi. O, tu jest słowo. Wow.
Szkoda, że nie w jednej.
<laughs> Tu chyba wszystko, tak? Patrzysz tak, widzę to.
Mhm, patrzę, patrzę.
Ale ja bym chciała wygrać z tobą. Ty nie możesz wygrać. To jutro. O, jest drugie słowo.
Mhm. O, coś widzę.
No nie mów. <gasps> Trzecie słowo! Słuchajcie, <laughs> jest 5 zł. Czyli tu mamy obiekt, drut i był elf.
Ale to jeszcze to nie wszystko.
Cicho. <laughs> Cicho. Dobrze robię E, bo już teraz wiesz, w szoku.
Tak.
Tu. Tu jeszcze jest E?
Nie.
Nie no.
Nie, to jedno było, co przed chwilą zdrapałeś.
No, właśnie. Tu ja sprawdzałam już przecież, nie?
Mhm. Tak.
Ale 5 zetek jest.
No, zobaczymy, zostały jeszcze dwie literki.
No to tutaj nie będzie w takim razie Szymona.
Tu jest drugie słowo. Ale na pożegnanie zdrapeczka XL, krzyżóweczka, patrz. W końcu coś w krzyżówce i w tej, co się żegna.
Mile się żegna. O,
M więcej nie mam.
się całkiem miło żegna.
Ja tak długo drapię. <gasps> Jest kolejne słowo. <laughs> Bielmo. To jest 10 zł za 4.
Mhm. No to na razie masz tyle samo, co ja w ekstrapensji.
<laughs> Jezu, to jest na razie remis.
Mhm.
Dobra, ale to chyba wszystkie, tak? Bo ja tutaj jestem teraz, wiesz, w takim szoku.
Tak, na razie tak. Wiem, ale została ci jeszcze ostatnia literka.
Ostatnio, nie patrz teraz, zobaczymy. No tak będziesz patrzył, wiem. A tutaj nic nie będzie w bonusku. Tu przyjazd, zemsta. Tu nic nie da, bo nie ma A. Zawisza tu też nic nie da. Najazd tu też nic nie da. No tutaj nic nie da, tutaj nie będzie więcej nic.
No, tu jeszcze jest Zbigniewie, ale...
A co mi tu pokazujesz, jak ja jeszcze patrzę? Sio. Powiem ci, żebyś sprawdził, jak coś ty. Tu nie ma. Tutaj zakwasy to nie mamy. Tu nie mamy. I to tutaj też nie mamy. To wszystko. Tak?
Mhm, tak.
Teraz możesz powiedzieć. Czyli mamy 4 słowa. Bielmo, obiekt, drut i elf. Czyli mamy 10 zł za 4 słówka.
Zobacz, mam jeszcze literki, na wszelki wypadek.
Ja. Ale się cieszę. Na razie mamy no równo. No i...
Nie, czekaj, o co tu chodzi?
O, czekajcie, no co tu? Jezu, ja się tak cieszę, może źle coś zrobiłam. No coś nie tak.
D, R, U.
Poczekaj.
A, T nie ma.
O Boże drogi.
A jak to się nadrapało T?
To ja nie mam.
Oj.
O co chodzi? Co ja zrobiłam?
T nie ma.
No dobra, ale to ja nie mam wygrane.
A, no tu jeszcze było dodrapane. A tu nie ma T.
No a ja też szukałam. Ja też szukałam.
Oj.
To ja nie mam. Serio?
Serio?
Ale one może nie są tam właściwe. <laughs> No ale patrz, wszędzie robiłam T.
No wiem, ale tego nie.
Ale to gdzie ja to T widziałam? <laughs>
Tego nie wiem.
Naprawdę nie ma T.
No nie.
Ale skucha. A ja już taka szczęśliwa. No trudno. Ojej, no to taka... Przepraszam was bardzo. A ja już taka szczęśliwa byłam, że wygrałam. Trudno. Zdrapka do pożegnania w kosz. No.
No, zobaczmy może chociaż moja coś.
Jak to wyszło? Może też tak coś poprzekombinowałeś?
No nic, będę patrzał. A moja literka to będzie H.
Ale fajnie, że masz, patrz, słonik na ciebie mógł patrzeć.
A. Czy tu coś jeszcze jest?
No dobra, dam ci słonia.
No teraz to tak, bo to się przyda. <laughs> Młoda koalicja.
Słonik, przynieś Mario szczęście. Chociaż już ma to szczęście, bo dyszkę ma.
Neon.
A ja nie mam nic, zero.
No chociaż dyszkę,
No.
ale mogłoby się lotto trochę bardziej postarać po ostatnich porażkach.
Tutaj. A nie byłeś na tamtej stronie? Byłeś? To tu masz, o.
A to zaraz jeszcze uzupełnię.
Lemoniada. No. I jeszcze masz o.
W globusie
I jeszcze o.
nie mam.
Masz.
Nie ma.
No nie ma, nie ma.
Teraz mamy G.
16 minut nagrania.
Czy coś nam G pomoże? Globus?
A, bo tutaj masz dwa.
Mhm. To jeszcze największe szanse, że coś może się trafi.
Wątpię, powiem ci, ta krzyżówka coś tutaj też patrzę na twoją i tak tutaj w drugiej.
Szanse są mizerne.
W drugiej chyba nawet G nie ma w ogóle.
I ostatnia literka to J.
Czy ty tutaj drapałeś G już w tej drugiej?
No próbowałem, ale nie było.
Bo nie ma, no. Nie.
Wydaje mi się, że nic nie ma w tej krzyżówce niestety.
A ja taka szczęśliwa byłam. Ja już dychę mam, mówię.
No tak. Niestety, niestety. Literki kontrolne też nam na to wskazują. Także rzeczywiście pożegnanie z krzyżówką, więcej jej nie będzie.
No.
<laughs>
Słoń idzie do zoo. Odprowadzamy cię, siomi.
Także w dzisiejszym odcinku jedyną zdrapką, która czymś nas obdarzyła, okazała się ekstra pensja.
No i moje wszystkie.
Tak.
<laughs> Na świecie.
Tak, która dała nam 10 zł. Będzie coś na pomnożenie.
Wow! No.
Oby kolejne odcinki dawały nam zdecydowanie więcej radości.
Prosimy o miłe komentarze. Dla mnie, tak? Tylko dla mnie. Bo ja byłam taka szczęśliwa, że wygrałam, a nie wygrałam.
Jakieś łapeczki, jak chcecie, to zostawcie komentarz.
Łapeczki, łapeczki w górę. Prosimy.
Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy gorąco.
Zapraszamy na kolejne odcinki i do zobaczenia.
Oczywiście mam nadzieję, że będziecie z nami. Dziękujemy Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa.